Witam Was serdecznie na moim kanale telesmartfon.pl. Dziś jak zwykle dla Was mam prawdziwy hit. Pierwszą Nokię z Androidem. Myślałem, że się nie doczeka, myślałem, że Nokia pójdzie w zaparte i powie nie, nigdy więcej Androida, nigdy Androida, bo przecież ona nigdy nie zrobiła telefonu na systemie Android, ale plotki okazały się prawdziwe, dość szybko im to poszło, no i stworzyli pierwszą serię Nokia X na samym Androidzie. Ale zanim przejdziemy do sedna, oczywiście zajmiemy się samym wyglądem. Mamy tutaj czterocalowy ekran o rozdzielczości 800 na 480 pikseli, zrobiony z normalnym w technologii LCD. Wygląd smartfona jest dość taki, jak nas Nokia przyzwyczaiła, czyli kolorowy. Akurat tutaj mam wersję zieloną, ale jest jeszcze też żółta, biała, czarna, jaką tylko byśmy praktycznie chcieli. Tutaj na samym tyle mamy jeszcze tutaj aparat, ale taki naprawdę symboliczny, 3 megapiksele. Ta klapka tylna wykonana jest taka, można powiedzieć, z takiego chropowatego plastiku. Raczej się to nie będzie rysowało. Powiem Wam elegancko, mimo że dość kanciaty. Kojarzy mi się z takim, można powiedzieć, klockiem do zabawy troszeczkę. Coś w tym musi być. Jeżeli chodzi o klawisze, tylko po prawej stronie mamy włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj, ciszej, głośniej. U góry mamy wejście 3,5 mm słuchawkowe i na dole jack i na dole kabel mikro USB. Może zdejmiemy jeszcze tą klapkę, żebyście widzieli, co taka Nokia ma w środku, a też ma co pokazać, że tak powiem. Przede wszystkim dwa sloty na kartę SIM i wejście na kartę SD do 32 GB. Do tego bateria 1500 mAh, czyli mamy <coughs> Androida i mamy Nokię i mamy jeszcze dwie karty SIM do dyspozycji w naszym smartfonie. Tak prezentowałoby się Nokia X, pierwszy telefon z Androidem. No ale przejdźmy do najważniejszego. Cóż kryje nasz, cóż wymyśliło tutaj kierownictwo, architekci, inżynierowie Nokii, żeby zachwycić świat? Ano właśnie Androida. Tak jak powiedziałem na wstępie, myślałem, że po Windowsie już nigdy Nokia po prostu nie wdepnie tego Androida, a jednak stało się. Stworzyli, no można powiedzieć, takiego para Androida, tak można to nazywać. System jest słaby, system jest niestety bardzo niedorobiony, Moim zdaniem to był błąd. To mógłby być bardzo prosty, lekki system Android, na taki liczyłem, ale bardziej zbliżony do tego takiego normalnego Androida, jakiego widzimy na co dzień. No tutaj poszli w kafelki, czyli coś chcieli upodobnić do samego Windowsa. Oczywiście te kafelki, jak tutaj widać, można sobie zwiększać, tak jak w Windowsie powiedzmy, czy zmniejszać. Zastosowano też tylko jeden klawisz funkcyjny, jeżeli chodzi o ten system operacyjny. Wszystko chodzi w miarę dobrze, ale widać ścinki na samym pulpicie. Po przesunięciu w prawo uwidacznia nam się tutaj opcje ostatnie, czyli to, co ostatnio odpalaliśmy, oprogramowanie. Z czasem robi się to dość duży bałagan. Moim zdaniem dość znacznie nieprzydatna <laughs> rzecz, że tak brzydko powiem. No a jeżeli chodzi o specyfikację i o lagi w tym telefonie, to też Nokia nie ma się za bardzo co wstydzić, jeżeli chodzi o tą specyfikację, bo tutaj mamy Snapdragona S4, 512 MB RAM, trochę mało, 4 GB wbudowanej pamięci, z czego ledwo ponad 1 GB jest dostępne dla samego użytkownika. Zainstalowano tutaj pełno jakichś dziwnych aplikacji, gier, jakby nie można było tego ściągnąć ze sklepu, bo też można powiedzieć nie można. Niestety nie mamy tutaj normalnego dostępu do sklepu Google'a. Mamy tutaj sklep Nokiowy, że tak powiem. Część aplikacji jest, część aplikacji nie ma. Niektórych aplikacji po prostu nie możemy wyszukać. Gdzieś tam czytałem, słyszałem, że możemy sobie ściągnąć jakiś nieoficjalny sklep, jakiś Yandex i tak dalej, ale mówię, po co? Nie rozumiem tego. Dlaczego nie można było wstawić, jeżeli już wykupiona została? Po prostu no zrobili to na licencji Androida, dlaczego nie można było po prostu tutaj normalnego Google Play wstawić i wszyscy by się cieszyli i wszystkie aplikacje by było. Nie, Nokia po prostu zrobiła coś, chciała zrobić swojego i robi jakieś porty aplikacji z Androida na Androida. Zupełnie dla mnie to po prostu niepojęte. Na szczęście było Antutu. Antutu ściągnąłem. Na szczęście, bo nie wiedziałbym, na jakiej podstawie zrobili tego Androida tak naprawdę. Byłem bardzo ciekawy, jaka to jest wersja typowego Androida. O specyfikacji Wam powiedziałem, Snapdragon S4, bardzo słaba optymalizacja, 7,5 tysiąca punktów, wynik wręcz można powiedzieć żałosny jak na taką specyfikację. No ale najważniejsze jest to, że mamy tutaj Androida wersji 4.1.2 Jelly Bean. Co Nokia zrobiła z samym Jelly Beanem, to tylko oni wiedzą. No niestety dużo gorzkich słów padnie w tej recenzji, ponieważ no No nie ma jakichś tam, można powiedzieć, wartości dodanych. Ja rozumiem, że to jest ich pierwszy jakiś telefon z Androidem, ale takie telefony robili producenci 4 lata temu. To już wydaje mi się, że te pierwsze systemy z Androidem lepiej działały niż ten system. Już pomijając ten sklep, no ale wejdźmy powiedzmy w przeglądarkę stokową, no mogli dać Internet Explorera jakiegoś lepszego, ale dali no powiedzmy jakąś dziwną przeglądarkę. Ekran chodzi dość fajnie na tym panelu. Tutaj nie mamy co narzekać. Jestem podpięty pod Wi-Fi, tak jak zawsze widzicie. No i widzicie, jak strona Telesmartfon się włącza. Troszeczkę, troszeczkę to zajmuje. Jeszcze się nie wczytała, jeszcze się nie wczytała. Multitouch też chodzi, ale to nie jest, można powiedzieć, jakoś super płynne działanie. Te zdjęcia nie wczytują się też jakoś bardzo szybko. Na początku są zamazane, dopiero potem zostają jakoś wyostrzone. No nie wierzę, że braknie temu telefonowi mocy. Tak jak tutaj widzicie, jeszcze się tutaj ta czcionka nie wyostrzyła. O, dopiero teraz. No ale jak widzicie, jak to działa. Na szczęście mamy Operę. No i właśnie, zamykamy przeglądarkę. Jest jakaś tam opcja czekaj. Ale klikamy sobie w Operze i w Operze już troszeczkę to lepiej chodzi. Nieznacznie, ale to jest już normalna przeglądarka, taka przeglądarka normalna, internetowa, którą możemy zobaczyć w każdym, można powiedzieć, Androidzie i to po prostu zwyczajnie działa, a tamto, co pokazali, to jest po prostu farsa. Wejdźmy na stronę WP.pl jeszcze. Bardzo długo zajmuje wczytywanie stron temu telefonowi. Sam ekran świeci bardzo fajnie, no tutaj też jakoś specjalnie nie mamy co zarzucić. Bardzo, bardzo wolno, jak na Jelly Beana wersji 4.1 bardzo, bardzo wolno ta Nokia chodzi. Więc tyle o systemie, więc dość szybko, można powiedzieć, go tutaj opanowałem, dość szybko opowiedziałem o nim, bo też jakoś szczególnie nie ma tutaj o czym opowiadać. Ważne rzeczy się dzieją też tutaj. Mamy Mix Radio, czyli takie, można powiedzieć, radio offline, to kiedyś pokazywałem na Windowsie. Bardzo fajna rzecz, czyli możemy sobie, jeżeli jesteśmy podłączeni do internetu, możemy sobie słuchać tych piosenek w Mix Radio i na przykład jeżeli coś nam się spodoba, to możemy na przykład to ściągnąć, nie? Tylko dlaczego na przykład nie ma scrolla i nie możemy przelecieć tej piosenki? No rozumiem, że to jest jakieś tam radio, więc nie możemy.
Co do dźwięku, nie mamy co narzekać. Nokia gra cholernie, cholernie głośno i cholernie czysto, że tak powiem brzydko. To jest zdecydowany plus tego smartfona, bo no, obudziłby umarłego, naprawdę. I Nokia zupełnie mnie teraz na przykład zagłuszyła, a rzadko się to zdarza. Na słuchawkach jest też bardzo fajnie i tutaj naprawdę osoby, które słuchają muzyki, na pewno się jakoś tam nie zawiodą, nie? Aparat o rozdzielczości 3 megapiksele, no tutaj można powiedzieć, że jak ja to zawsze mówię, to jest aparat symboliczny. Gdzie my go tutaj mamy? Aparat. Zrobimy zdjęcie poglądowe. Oczywiście wrzucę też te zdjęcia. Oczywiście fokusa, autofokusa nie mamy. Tyle. To są bardzo skromne zdjęcia. Tutaj nie ma dokładnie, więc zero jakiejkolwiek szczegółowości. Źle to wychodzi. Myślę, że w takim świetle dziennym będzie to działało, te zdjęcia będą wychodziły zdecydowanie lepiej, no ale przy takim tutaj sztucznym świetle, chociaż zresztą widzieliście tyle razy, że naprawdę no telefony, smartfony niezłe zdjęcia robiły na tym blacie, ale jeżeli chodzi o Nokię, nic z tego. Co jeszcze? No przede wszystkim mamy Here Maps, czyli zupełnie darmową nawigację i to jest też plus jeszcze tego urządzenia, ponieważ no mamy zupełnie darmową nawigację praktycznie na cały świat. Możemy sobie ściągnąć mapy całej Europy, powiedzmy, czy tylko Polski, no i normalnie sobie nawigować i to bardzo, bardzo fajnie działa tutaj, nie mamy nic absolutnie do zarzucenia. Wpadnijmy jeszcze szybko do ustawień. Zobaczycie, jak wyglądają ustawienia w samym Androidzie, w Nokii, w Nokiowym Androidzie, że tak powiem. No mamy Wi-Fi, Bluetooth, sieci dane komórkowe, Dual SIM, czyli wejdźmy sobie Dual SIM, możemy sobie zmieniać karty, możemy też sobie ustawić kartę SIM offline, jaką chcemy, powiedzmy, w danym momencie wyłączyć. Bardzo szybko i bardzo intuicyjne i bardzo łatwe korzystanie z tych dwóch kart SIM. A poza tym mamy już takiego normalnego, można powiedzieć, Androida, chociaż też tutaj mamy informację o telefonie, nie mamy nazwy danego Androida, powiedzmy Jelly Bean, tylko mamy na wersję platformy Nokia X Software Platform 1.0. No faktycznie 1.0, bo no nic, żadnej, można powiedzieć, wartości dodanej ten system tutaj właściwie nie ma. No jeszcze te aplikacje dodali, że jak można nie było sobie tych aplikacji po prostu ściągnąć, nie? Nokia ma Androida, więc ma teraz dużo aplikacji. Wcale tak nie jest. Jeżeli będzie sklep Google Play, a nie wiadomo czy będzie, no to może tych aplikacji będzie zdecydowanie więcej. No jestem ciekawy, jak wyglądają normalne porty, czyli ściągnę sobie coś z chomika, wrzucę sobie na ten telefon, no i zobaczymy, czy to po prostu zainstaluję. Szczerze powiedziawszy, wątpię. Chociaż to jest zwykły Jelly Bean, więc dlaczego nie? Więc dlaczego nie?
Tyle. Jestem rozgoryczony, jestem ogólnie zły. Strasznie męczyłem się korzystając z tej Nokii, jeżeli chodzi o ten system. Niby prosty, niby intuicyjny, niby te kafelki, ale optymalizacja leży na całej linii, po prostu leży. Tutaj czekam na kolejne update'y, jeżeli chodzi o ten telefon. Może braknie pary tej Nokii X i może tam tu potrzebne jest 1 GB pamięci RAM, żeby to chodziło, ale bez jakichś tam, można powiedzieć, multitoucha tutaj. Przeglądarka internetowa fatalna. Plusem jest zdecydowanie nawigacja i muzyka, dźwięk, a reszta? A reszta, no może to jest kwestia przyzwyczajenia, ale brak jakichś, można powiedzieć, tutaj tych, ponownie sprowadzano do tych aplikacji, no Nokia mogła już coś więcej dać od siebie, tak jak w przypadku, powiedzmy, Windowsa. Reszta jest po prostu zwyczajnie, zwyczajnie niedopuszczalna. Ekran, dotyk niby precyzyjny, ale też dość cierpki, jeżeli chodzi o dotyk w tą i we w tą. Łatwo się stuka, powiedzmy, na samej klawiaturze, ale jak już chodzi o przerzucanie, o multitouch, no dostaje się niekiedy po prostu tak zwanej gęsiej skórki, jeżeli wiecie, co mam na myśli, właśnie jeżeli chodzi o tego typu ekrany. Na pewno o czymś jeszcze zapomniałem, ale nie podoba mi się. No niestety nie podoba mi się. No mam nadzieję, że tutaj mnie Nokia nie poda do sądu za taką niemiłą reklamę. No ale wybaczcie, no, plusem też jest na pewno cena. No 500 zł jak za nowy telefon Nokii, no to faktycznie przy takich markowych podzespołach to jest coś. Mogli wsadzić do jakiegoś Mediateka i mogło to pewnie jeszcze pewnie gorzej chodzić niż chodzi, ale muszą coś z tym zrobić po prostu. Moim zdaniem tworzenie na nowo systemu Android na podstawie na jakichś tam, powiedzmy, nie wiem, nakładek dziwnych czy zmiany kodu, to nie jest dobre rozwiązanie. System operacyjny Android już jest tak dopracowany w tej chwili, że nie potrzebuje praktycznie żadnych zmian. Bardzo chętnie też bym taką Nokię po prostu dostał tak zupełnie na takie testy i po prostu powgrywał jakieś normalne, powiedzmy, custom romy, żeby zobaczyć, jak ta Nokia faktycznie działa i czy działa, bo na razie można powiedzieć, słabo to wygląda. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się film, jeżeli zgadzacie się ze mną, podnieście łapkę do góry. Czekam na Wasze komentarze, co Wy myślicie o Nokii X i o całym tym ich Androidzie. Moją opinię już poznaliście, więc czekam na Waszą. Subskrybujcie kanał telesmartfon.pl, wchodźcie na moją stronę, tam też pojawi się jakaś pewnie recenzja, forum jest cały czas, działa, więc też zapraszam Was jak najbardziej. Też nie zapomnijcie o Facebooku. No i co? Do następnego razu. Trzymajcie się, hej!